Siemaneczko, dziś z tej strony Lisu YouTube. Dzisiaj będziemy w grać Brawl Stars. I dzisiaj sobie kupimy trzyneczkę za sześćdziesiąt. Nie wiem, czy to jest dobry wybór, ale kupujemy. trzy, dwa i jeden. Kup. Ojej, proszę, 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 proszę. Nie wiem, nie patrzę i nie opłacało się. Nie opłacało się, mam dziesięć gemów. Ale ulepszymy sobie Rose, ulepszymy sobie Poco. Ulepszymy. Mam posta- sześć postaci na dziesiąty poziom, już naprawdę dobrze mi idzie. Ale dziś odblokujemy postać kolejną. Boombox. I założyłem swój klan. Możecie wbijać, na razie nikogo tu nie ma. Jestem w tym starym klanie, ale trzymuję cały czas. Ale my zrobiłem swój klan, co to na pewno za chwilę jakoś, nie wiem, jak się wychodzi z klanów. Chyba tak. Dobra, nieważne. Dzisiaj będziemy próbować tą postać na piąty level. Wszystkich na piąty, za chwilę na dziesiąty, za chwilę na piętnasty, za chwilę na dwudziesty. Z nami jest Mortis, pan Mortis. Megaboxik na sam początek. Nie polecało się to nam. Spoko, loko. Tu jest pan. Oki, załatwiony. Nie mam żadnych miś. Tu jest kolejna osoba. To, ta osoba jest tak potężna, ta sam się ult ładuje. To, to jest bardzo fajne. Ta ulti bez naładowania, bez y, atakowania się robi, ale ciężko teraz będzie Mortis. To jest bardziej postać do uciekania. Ja tą postacią w ogóle nie umiem grać. Znaczy nie grałem, ale próbowałem. Patrzyłem się na wszystkie postaci Mortisem. Naprawdę bał się kiedy to. Ktokolwiek, którego dał. No to jest postać też z Brawl Stars. Może ona inaczej się zachowuje. Lepsza jest do ucieczek. Dobra, Rose sama, Rose sama. Dobra, załatwiliśmy Rose. Ma cztery, jedenaście, ja mam cztery, boję się tutaj sam chodzić. Bo tam ma jedenaście, chyba Colt miał tam dziesięć. Nie wiem, gdzie oni są w ogóle. O kurde. Mówię o Mortisie, a on ma piętnaście, jest dobry. Jest naprawdę dobry, teraz się zachował bardzo dobrze. Gość po prostu umie grać. I wygrana. Druga wygrana tą posta- Druga wygrana tą postacią. To nie mówiłem, ja jestem Lisu, YouTube.
No i pięknie. Na razie z takich mocniejszych wyzwań, nie wiem, na postacie to Shelly. Resztę mam wszystkie poblokowane. I to nie jest mega dużo.
Let's do this.
Brook, Brook. No i tutaj, no tak wygląda na razie moim tom. Na Brooka trzeba, piąty.
Ooh, you got destroyed.
Na tego trzeba piąty, piąty. Lu zostawię sobie, czego na dziewiąty, dziesiąty poziom sobie ulepszyć. I to tyle. Mm, no i zostało mi jeszcze dwa levele. Z Megaboxa mi wyleciał yy, Rosa. To było znaczące. No i Megabox. Czy ja w ogóle otanę Megaboxa? Za pięć tysięcy to nie ma szans, to ja dorobię te pięć tysięcy. O teraz to muszę wbijać puszki, muszę wbijać odcinki. To już nie wiem, który odcineczek, ale te krótkie odcineczki z y, otwierania się nie liczą, po prostu są takie dorywcze, takie te opening. Dlatego mam nadzieję, że wam się coś takiego podoba. Ej, lecimy tu, chodź. Ej, no się mnie zostawiła. Ja postaram się ją zwalić. Nie, nie, proszę. Proszę, proszę, proszę. Dam radę, dam radę. Cały team rozwaliłem. Pięknie. Czy moja postać zginęła? Nie, jest, jest uśmieszek to jest tutaj gdzieś na dole mapy. Dobra, załatwieni. Wygrana. Pięknie. Pięknie, Rosita tutaj wszystkich powyjaśniała. Trzeci level, to naprawdę dobrze nam tu idzie. Ja chętnie jeszcze raz zagram Rosą. Znaczy z moim teamie Rosa. Mega fajnie było, ale nie chcę być tu. Nie będę mu, mus, musiał. Rico, Rico, pan Rico, pan Rico ogarnia. Ból. Pan Ból. Ała, to boli. Ała, ała. Ała, Rico, rusz się. Czy to jest jakiś youtuber, co challenge nie ruszy się czy całą mapę? Nie wiem. Rico, ogarnij się. Wstyd dajesz polskim youtuberom. Nie wiem, czy ty jesteś youtuberem, ale ja jestem.
No, byku, teraz mamy coś, tylko dwa, mogliśmy mieć dużo, dużo więcej. To Rico nie ogarnia. Nie ogarnia puszek, nie ogarnia YouTube'ego życia. Ból. Czuję tylko ból. Dalej zniszczmy ból. Ból, ból ma dziesięć, trzeba zniszczyć. Mamy osiem. Kiedy Rico będzie ogarniał razem, mamy szesnaście, to pół. trzynaście razem. Ej, potężnie nam idzie. W porównaniu z tym startem, naprawdę dobrze nam idzie. Rico! Kociu, co ty robisz? Ogarnij się. Ja będę sam. On nie umie grać, tu jest. Może jak oni są marni. Dobra, już nie gram już. E, nie chcę z tą osobą jeszcze raz grać. Po prostu oto puszki za darmo, ale brakuje mi stu. Zagram jeszcze raz, brakuje mi tylko czterech puszek. To mam nadzieję, tam jakieś drugie, drugie, pierwsze miejsce nam się uda. Eee, jak my mamy daleko do tych punkcików, mam nadzieję, ta Rico będzie lepiej grał. Dobra, dawać. Nie, nie, ból, ból, ból. Oni mają razem jeden. Dwa teraz. Próbuję go załatwić. Załatwiliśmy. I to jest pan rzucalna poteczka. Ale nie będę bry zbierał, bo poczekam na mojego Riku, kompana z drużyny. E, nie wiem, czy on się rusza? Chyba ta nie, już ma. Nie wiem. Już chyba tam nie ma cztery, cztery puszki. Nie wiem. Więcej zawsze, zawsze więcej to lepiej, ale tak sam to naprawdę, ale to naprawdę... O nie! Naprawdę przez przypadek chyba szedłem. Nie, nie patrzyłem, gdzie oni idą. Rico po prostu czeka na dziesięć, na pięć, dziewięć gotowych tych, to będzie ciężko. Dalej, dalej, rozwal, rozwal Nita. Dobra, kiedy Nita jest rozwalona, to już znaczy będzie łatwo. Nie, nie dogonię go, nie dogonię go. Nie ma szans też. Dobra, jednak dałem radę, dałem radę. I piąty level wbity na odcineczku, że to mi się to podoba. Mam nadzieję, to też się podoba i marne pięćdziesiąt gemów za taki level. Naprawdę, Brock, no to później będę losował Brock.
Został on, ale spróbuję na tego bocika. O. I wam pokażę naszemu koncie, jak wyszło. A, miał pięćdziesiąt procent, ja sam walczyłem, to się nie opłacało w ogóle. Dziękuję za oglądanie, ludziska, żegna się Wisu YouTube. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Na pewno tego trybu nie będę grał, ale mam nowy tryb. Zagramy jeszcze jedną rundkę. Zobaczymy, co to jest za trybik. Muszę uważać na czas, bo tak do czternastu minut mogę nagrywać. Kogo my tu mamy w drużynie? Nie wiem, idę tutaj. Czy ja jestem dziwak? Okej, mam nawet, nawet chyba dobrą drużynę. Nie wiem, o co tu chodzi, chyba otrzymywanie. Mamy dwadzieścia jeden procent. Kręciołyk, kręciołyk. Ej, zostaw go. Dobra, to możecie atakować, tylko zostawili tę drugą połowę. Dobra, lecimy z koksem dawać. Przejmujmy tę strefę. Jednego załatwione. Załatwione trzy. No nie dałem rady. Dawaj. Komuś mam pomóc? No nie, jeszcze ten tutaj zamurowanie dał. A nie, bo im rośnie. Nie nam, tylko im. Szybko, trzeba to rosnąć. Trzeba to mu... Trzeba to rosnąć. dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt pięć. Kiełek! Wygraliśmy, tak jest! Pięknie, sześć, pięć tych. Bardzo fajnie. Dziękuję za oglądanie, ludziska. To ostatni mecz byłem wygrany. Co dzisiaj zrobiliśmy? Bardzo dużo. Dziękuję za oglądanie. Ja będę wbijał puszki. Nara. Żegna się Wisu YouTube. Nara. Do widzenia. Wbijajcie na klan mój.